Siemanko YouTube. Dzisiejszy materiał będzie to wprowadzenie do tak zwanego Murph Challenge. Zaczynajmy. Co to jest Murph Challenge i na czym polega? Murph Challenge to jedno z najsłynniejszych wyzwań treningowych na świecie, inspirowane postacią porucznika Michaela P. Murphy'ego, Navy SEALa, który zginął w Afganistanie w dwa tysiące piątym roku i został pośmiertnie oznaczony Medalem Honoru. Wyzwanie wygląda następująco. Bieg na jedną milę, czyli jeden i sześć kilometra, sto podciągnięć, dwieście pompek, trzysta przysiadów oraz ponowny bieg na jedną milę. W pełnej wersji wykonuje się to z kamizelką, która waży około dziewięć kilo. Dlaczego będzie to dla mnie dużym wyzwaniem? Tutaj w tle puszczę trening, który wykonałem bezpośrednio przed treningiem pod ten challenge. Czyli najpierw zrobiłem lekką siłówkę, a później pojechałem na stadion robić trening pod to wyzwanie. Odkąd trenuję siłowo, czyli od października dwa tysiące dwunastego roku, to tak naprawdę biegałem tyle, że mogę to policzyć na palcach maksymalnie dwóch rąk. Swój trening opierałem głównie na budowaniu siły. Większość tego czasu przebywałem w przedziale powtórzeń od jednego do trzech. Jedynie przy trenowaniu bicepsa, tricepsa, barków, et cetera robiłem plus osiem powtórzeń. Stąd też mam bardzo słabą kondycję. Dodatkowo w ciągu dnia ważę teraz sto dwa kilo. Na czczo będzie to plus minus sto. Trening pod challenge. Ok, także przejdźmy do konkretów. Swój pierwszy test pod ten challenge, zaledwie ułamek całości, wykonałem drugiego czerwca, natomiast dzisiejszy trening wykonałem od razu dzień po, czyli trzeciego czerwca. Wczorajszy trening wyglądał następująco. Bieg siedemset osiemdziesiąt metrów, pociąganie dziesięć dziesięć, pompki dwadzieścia dwadzieścia, siad trzydzieści trzydzieści, bieg trzysta czterdzieści metrów i zajęło mi to osiemnaście minut pięćdziesiąt sześć sekund. Natomiast dzisiaj, przechodząc już do tego treningu, czułem już lekkie zmęczenie czwórek po wczoraj. No ale tak to jest, jak się wprowadza coś nowego, domsy są czymś normalnym i trzeba po prostu robić swoje. Także zacząłem właśnie od biegu, planowo miałem zrobić jedno okrążenie, natomiast po jednym okrążeniu wyszło zaledwie sześćset sześćdziesiąt metrów, więc postanowiłem, że zrobię jeszcze jedno i na pierwszy bieg poszło jeden kilometr trzysta dwadzieścia metrów. Następnie przeszedłem do podciągnięć i tutaj już wiedziałem, że powtórzę wczorajszy trening, czyli zrobię dziesięć podciągnięć, dwadzieścia pompek oraz trzydzieści przysiadów razy dwa. Z tego co widziałem, dużo osób wykonuje tutaj już pod koniec testu takie oszukane powtórzenie, bojane lub tak zwaną żabką. Ciekaw jestem, jak u mnie to będzie wyglądać. Chciałbym wzorowo utrzymać technikę, lecz przy skumulowanym zmęczeniu i narastającym z każdą serią będzie na pewno ciężko. Po pociąganiu od razu przeszedłem do pompek. Z tego co zauważyłem na nagraniach, nie zawsze prostuję łokcie do końca. Jest to do poprawy przy następnych treningach. Następnie trzydzieści przysiadów. Tutaj ogólnie muszę sobie ogarnąć, gdzie najlepiej umieścić ręce przy tym ćwiczeniu. Na przykład, czy mieć je wyciągnięte bezpośrednio przed sobą, czy na przykład dać je na krzyż i założyć na barki. Muszę pokombinować. Tak jak wspomniałem, wykonałem ten zestaw ćwiczeń razy dwa.
I następnie przeszedłem do ponownego biegu, tym razem sześćset siedemdziesiąt metrów na zmęczeniu ze słabym tempem. Całość zajęła mi około dwadzieścia pięć minut. Wiem już jedno na pewno. Jeżeli będę miał dzień nagrywek, to muszę mieć kogoś do obsługi aparatu, ponieważ mega dużo czasu schodzi na wyjęcie aparatu, ustawienie kadrów i później złożenie tego i schowanie przed drugim biegiem. Mega właśnie dużo czasu tracę na tym wszystkim. Ogólnie trenowałem na stadionie w swoim mieście. Tak to wygląda, jak się przychodzi późno trenować. Cisza, spokój, świeże powietrze. Coś pięknego. Natomiast to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Ja serdecznie dziękuję za oglądnięcie i do następnego. Na razie. Cześć.